Bałam się. Chciałam uciec. Szukałam światełka w tunelu. Nie chciałam dalej tak żyć. Płakałam każdego dnia. Czułam, że spadam. Czułam się taka samotna. Sama.
Danielu, dla twojej informacji nie spotkałem się tamtego dnia z Nikolą, ale nie mogłem już dłużej patrzeć na jej łzy, a wiedziałem, że jestem jedyną osobą, której może zaufać. Nie pozwolę tobie ani nikomu innemu jej więcej skrzywdzić.
Jak mam być szczery, miałem się nie wtrącać w tą całą dramę, ale ze szczerego serca zrobiło mi się po prostu szkoda i postanowiłem, e, że pomogę wyjść jej z patologii, ale przede wszystkim wraz z moim e, wspólnikiem wyciągnąć ją z nałogów.
Słuchajcie, w ciągu siedmiu najbliższych dni zainwestujemy sto tysięcy złotych właśnie w Nikolę, w jej metamorfozę, zmianę i glow up. E, zabierzemy ją również w podróż dookoła świata, żeby pokazać trochę więcej jakby perspektyw. I tak to będzie wyglądało, także śledźcie na bieżąco.
To wszystko ma na celu głównie wyciągnięcie jej z patologii, pokazanie, że można żyć marzeniami, nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz. E, co prawda z urzędniczej dwa skończyło na złotej czterdzieści cztery, więc można powiedzieć, że e, jak to się mówi? Jedna noga, jedna, nie, jedna droga ulica, druga czerwony dywan.
Ulica. Jedna droga ulica.
E, tak czy inaczej dla mnie jest ważne, żeby ta młoda dziewczyna odmieniła swoje życie, złapała dobre wzorce i przede wszystkim skończyła z używkami i z patologią, a widzę w niej ogromny potencjał i myślę, że możecie się spodziewać najciekawszego kontentu, jaki w ogóle można dostarczyć w ciągu najbliższych kilku tygodni lub miesięcy. Dzisiaj o godzinie dwudziestej na Twitchu, na kanale Amadeusz Ferrari odbędzie się live wraz z Nikitą, moim wspólnikiem Trumanem oraz sympatią potencjalną Nikity Adrianem Ciosem, jedyną zaufaną jej osobą, a o godzinie dwudziestej pierwszej wraz z Boxdelem poprowadzimy aferki również wraz z całą ekipą. Także do zobaczenia, oglądajcie, będzie się działo.